Fundamentalna to, to spotkanie z Jezusem. Jezus jest boski. To, to jest to, to Jezusa ważne.
Ja o tyle, y, oczywiście, bo ja się zgadzam z tym, co, co, co Ignacy mówił na temat y, tego, że powinniśmy dostosowywać y, sposób formułowania myśli, dajmy na to, do tempa, w którym, w którym dzisiaj świat y, przemawia. Ten postulat tego aggiornamento, które tutaj Zbyszek wysuwał, też są mi bliskie. Ja, ja jednak jestem, cały czas jakby myślę, że mamy problem trochę wcześniej. Ja zaczynałem, jak zaczynałem moją pracę w cudzysłowie publicystyczną i pisanie o Kościele, to mi się wydawało, że głównym problemem jest komunikacja. I że głównym problemem jest język, z którym my nie... Ja dzisiaj myślę, że to, to, to jest wtórne, wtór, że problem jest zupełnie gdzie indziej. Problem jest to w, w tym, co my chcemy zakomunikować, a tym, co powinniśmy moim zdaniem chcieć zakomunikować, co jest absolutnie unikatową propozycją dla współczesnego świata, jest to, że religia nasza, że chrześcijaństwo jest tak nieprawdopodobnie skoncentrowane na człowieku. Że, że Bóg w tej religii jest tak nieprawdopodobnie skoncentrowany na człowieku. Nie człowiek jest skoncentrowany na Bogu, ale Bóg jest w pierwszym rzędzie skoncentrowany na człowieku i z tego wynika odpowiedź, tak jak cytowałeś katechizm, człowieka, który koncentruje się na Bogu. Ale Jego miłość zawsze wyprzedza naszą miłość. I to, co my mamy do ogłoszenia zawsze, czy dwa tysiące lat temu, czy dzisiaj, to jest po pierwsze człowiek, po drugie to, że Chrystus zmartwychwstał, jeszcze raz to powtórzę, odwołując się do, do mojego spotkania ze znanym pewnie części z Państwa ojcem Andrzejem Madejem w Turkmenistanie, którego patrzyłem z pewnym zdumieniem, jak chodził po cmentarzu i krzyczał Chrystus zmartwychwstał, Chrystus woskres, tak? Albo, albo po górach chodził, po pustych i krzyczał Chrystus zmartwychwstał. Ojciec zwariował, a on mówi, nie chcą mnie słuchać, to umarlakom będę krzyczał, nie chcą mnie słuchać, to kamieniom pustyni będę krzyczał. A co ja innego mam do krzyczenia? Co ja innego mam do powiedzenia jako kapłan? Z jakiego innego powodu zostałem kapłanem? Jedyne, co mam do powiedzenia światu i nie mam nic więcej, to to, że Chrystus zmartwychwstał. Ja jestem przekonany, że dzisiaj, wiesz, od samego początku przecież chrześcijan, Chrystusa obdarzano różnymi etykietkami, przykładając ich do różnych miar współczesności, tak? Oto żarłok i pijak, to bluźnierca, to ten czy inny, to jest to specyficzne, że on y, głównie z, z, z porządnymi ludźmi był w sporze, tak? Ówczesnych, ówczesnych czasów. Więc spełniał ten kryterium rewolucyjności, o którym tutaj kolega mówił. Ale cały czas jakby najbardziej pociągające w nim było to, że stawał po stronie człowieka. I to, co dzisiaj przekona ludzi do Ewangelii, do pójścia za nią, jest widok chrześcijan, którzy stają po stronie człowieka. Nie po stronie słabości człowieka czy cnót człowieka, ale po stronie człowieka. I moje doświadczenie, bo ja od jakiegoś czasu, może, może ja po prostu już jestem też jakimś obsesjonatem, ale ja odkąd zacząłem jeździć do Afryki i spędzam tam bardzo dużo czasu i pracować tam, to mam wrażenie, że jak na przykład teraz siedzę w Rwandzie, bo moja fundacja uruchamia nowe, nowe dwa projekty, tak? To znaczy na razie mamy pod opieką sierociniec w Zambii, a teraz chcemy wziąć pod opiekę hospicjum pierwsze, w zasadzie jedyne w tej części Afryki w Rwandzie, prowadzone przez polskie siostry od aniołów, dwadzieścia łóżek.
I siedemdziesiąt dwa łóżkowy szpital w Kongo, w strefie wojen koło Gomy. I jak ja patrzę na to hospicjum, patrzę na ludzi, którzy umierają z bólu, bo nie ma morfiny, to myślę sobie, że nie ma bardziej precyzyjnej odpowiedzi na to, co oznacza dzisiaj głosić Ewangelię, niż to, żeby sprawić, żeby ci ludzie z bólu nie umierali, żeby mogli zostać na świecie jeszcze ten moment dłużej. Ja jestem w stanie zawiesić każdą swoją działalność publicystyczną, bo uważam, że pierwsze rzeczy powinniśmy zrobić najpierw. I jeżeli od nas w tej Rwandzie ktoś będzie oczekiwał jakiejś odpowiedzi na to, jakim mamy być chrześcijanami, to będzie to jedna odpowiedź: kup morfinę. Przewiń umierającego, zrób podstawowe rzeczy. To nie jest sprowadzanie chrześcijaństwa do, wyłącznie do działalności charytatywnej, ale to jest jedna z dróg uświadomienia sobie, że nie mamy prawa mianować się katolickim narodem ani chrześcijańskim narodem, dopóki są obok nas nasi bracia cierpiący biedę. Twoja, Zbyszku, droga do chrześcijaństwa też ma w sobie bardzo, to widać nawet w twojej książce, wyraźnie zaznaczony te, te, tę świadomość, że, że, że człowiek niedomagający jest pewnym adresem Chrystusa, tak? Twoja praca we wspólnotach z osobami upośledzonymi. Nic by tak dobrze nie zrobiło, żadna debata, żadne, żadne demonstracje, żadne nawet marsze nie zrobiłyby tyle dla przywrócenia tej dobrej recepcji chrześcijaństwa i pogłębionej recepcji chrześcijaństwa i tej prawdy, że człowiek jest drogą Kościoła w naszym społeczeństwie, niż wspólne nasze działanie, o którym wspomniała Ewa, na płaszczyźnie spotkania się z biedą drugiego człowieka. I to jest realne, bo oczywiście, że my jesteśmy poetykietowani, że my jesteśmy podzieleni, że my jesteśmy popękani, ale uwierzcie mi, że w Zambii, w sierocińcu, w którym ja pracuję, gdzie przyjeżdżają księża naprawdę z przeróżnych opcji i ludzie z przeróżnych opcji, i traci, i nie traci, i libertyni, i tacy czy inni, w momencie, w którym staje się nad człowiekiem, to wszystkie podziały znikają. Człowiek i Chrystus, jak czło-, Bóg człowiek jest lekarstwem w tym kościele i drugi człowiek jest <laughs> receptą i lekarstwem na wszystkie nasze podziały. A my mamy oczy utkwione w górze, mamy oczy utkwione w ziemi, mamy oczy utkwione w naszym orężu i w wielu innych rzeczach. Tego mi chyba gdzieś najbardziej brakuje, czego ludziom brakowało w czasach Chrystusa, stąd moje przekonanie o tej paraleli. Spojrzenia w twarz, takiego spojrzenia z afirmacją, z, z troską, z czułością. Nie pamiętam, który to mistyk islamski, jakiś był taki trzywiersz czy czwórwiersz, o ile dobrze pamiętam, to Jörg Zink go ostatnio cytował w tej swojej książce Jezus Mistrz Duchowości, że jeżeli chcesz, czy jeżeli pytasz mnie, jak Jezus wskrzeszał umarłych, to przyprowadź go do mnie, pocałuj go, a ja powiem tak. I, i to gdzieś od tego się powinno zacząć wszystko, mam wrażenie, a cała reszta to są komentarze.
Teraz powinna nastąpić kontra. Kontra będzie taka, że nie mam takiego daru kaznodziejskiego jak Szymon Hołownia.
Ale możesz zebrać tacę.
Mogę zebrać tacę. Jestem konserwatystą, dość czarnym ludem tutaj, jak się okazuje, więc dołożę tutaj. Kiedy pierwszy raz rozmawiałem z Ewą, pijąc piwo w towarzystwie pewnego Żyda, który byłby tu jeszcze większym czarnym ludem, Uznany. <clears throat> Więc jeżeli ma być kontra dla tego, co mówi Szymon, to będzie to kontra. Tak. Znaczy uważam, że jeżeli możemy mówić o jakimś kryzysie, e, kryzysie postaw chrześcijańskich i kryzysie Kościoła, e, to właśnie dlatego, że w polskim Kościele coraz mniejszą wagę zajmują pewne elementarne relacje międzyludzkie, które dawniej były konstytuowane w ramach parafii, w, w których ludzie byli razem, byli zmuszeni do bycia razem, bo miejsce zamieszkania determinowało to, że musieli być, niezależnie od tego, czy mieli trochę bardziej tradycyjny stosunek do spraw obyczajowych lub liturgicznych lub mniej, po prostu byli skazani na siebie. Teraz duża część polskich katolików jest we wspólnotach wybranych przez siebie. Mogą być jako intelektualiści, tak jak tu mamy Dywiz, tam mamy Frondę, tam mamy Więź i tak dalej. Mogą to być różne formuły duszpasterstwa, do których się zapisują, różne formuły działalności charytatywnej. Nie wiem, czy należy ich zmuszać do tego, żeby zaczęli się angażować w jakieś jedno dzieło, które ich sztucznie połączy, skoro nie potrafią wykonać czynności elementarnej, to znaczy być w jednej parafii. Parafie mają pewne to do siebie, że ludzie spotykają się na Eucharystii, spotykają się przy płocie, spotykają się w sklepie, w barze, w remizie, w rozmaitych miejscach. Jeżeli tego nie ma, jesteśmy wyłącznie katolikami, którzy tworzą wspólnoty, tworzą sekty, które sobie wybrali, to będzie źle. I nie pomoże tu wtedy kaznodziejstwo Szymona Hołowni, nie pomoże tu odwoływanie się do Afryki,
Ani twoje czarnowictwo.
ani moje czarnowictwo, tak? Jeżeli, jeżeli ludzie nie będą w stanie pójść na kawę.
Ale no co ty... Ale... No jak? No ale przecież... Czy, czy, dobrze.
Teraz ja, ale, ale e, bo ja muszę powiedzieć, że w jakiś dziwaczny sposób zgadzam się jednocześnie z Szymonem i Mateuszem. E, nie, nie wiem, jak, jak to się udało, <laughs> ale e,
Charyzmaty, charyzmaty. Wszystko charyzmaty.
Młody nie rozumie.
A, młody, tak.
to mo- może to jest kwestia wieku rzeczywiście. E,
Przepraszam, czy ja bym mógł na chwilę przerwać? Tutaj z kolegą chciałem się zgodzić. Pierwsi chrześcijanie każde nabożeństwo, Eucharystię kończyli agapą, czyli wspólnym posiłkiem.
Czyli dobrze, że poszedłeś na piwo z Ewą.
Także, także zawsze tak kiedyś było w kościele i do tego można po prostu wrzucić pytanie do proboszczów, do, do was, dlaczego się tego nie domagacie, żeby po każdej Eucharystii w kościele się spotkać, przygotować wspólny posiłek i go zjeść. I się poznać.
Ja się zawsze domagam.
I się poznać.
Zawsze się domagam.
ja,
Zawsze się domagam.
Ja chodzę i prawie nigdzie tego nie ma.
Nikt mi nie daje.
Także to było.
Ja, ja myślę, że cudownym sposobem się zgadzam z wszystkimi panami trzema. Ale <laughs> tak, w każdym razie mi się wydaje, że kiedyś ksiądz Andrzej Draguła mnie przekonywał, siedzieliśmy przy piwie, i przekonywał, przekonywał mnie, że podziały w polskim kościele są tak głębokie, że, że nawet rozumienie tak podstawowych słów jak wiara, nadzieja i miłość nas, nas nie łączą.
Charyzmat się pogłębił. Spirytualia.
I doszliśmy, znaczy jego, jego teza była taka, że tym, co nas jedynie jakoś łączy, jest, jest moc działających sakramentów. Tyle tylko, że taka odpowiedź w konsekwencji oznacza, że tym, co nas najgłębiej łączy, jest po prostu Jezus Chrystus. W związku z tym to, to Jego wezwanie i ta, ta Jego modlitwa z krzyża, aby byli jedno, jest dla nas tym bardziej, tym bardziej nagląca i tym bardziej nas zobowiązująca. Ja się, odpowiadając chyba na twoje pytanie, czy dlaczego się nie umiemy spotkać w wspólnych działaniach, ja myślę, że się spotykamy. Nie spo-, ja jakbym miał odpowiedzieć na pytanie, co dzieli polskich katolików, to odpowiedziałbym, że nie wiem. Wiem, co dzieli kat- polskich katolickich publicystów. Wiem, co, wiem, co dzieli polskich obecnych w mediach katolickich księży. Wiem, co dzieli niektórych biskupów. Nie mam pojęcia tak naprawdę, co do końca dzieli polskich katolików. Być może to są te same podziały, ale w momencie, kiedy zdarza mi się czasem pójść na spotkanie wspólnoty Sant'Egidio, to ja nie mam zielonego pojęcia tak naprawdę, jakie poglądy dotyczące najróżniejszych spraw teologicznych, publicystycznych, kościelnych mają, mają spotykający się tam ludzie. Wiem, że oni wszyscy chcą pójść na ulicę i spotkać się z bezdomnymi. I w tym sensie oczywiście zdecydowanie zgadzam się, zgadzam się z Szymonem, że, że jakby ostatecznym testem naszego chrześcijaństwa i naszej wspólnoty i tego, na ile umiemy ze sobą być razem i świadczyć o, o, o zmartwychwstaniu Chrystusa, będzie nasz stosunek do, do osób potrzebujących. Tak? To znaczy ojciec Kasper Kaproń, który jest misjonarzem w Boliwii, niedawno przekonywał, ja tego nie umiem zweryfikować, może jestem za młody, ale że w pierwszych wiekach chrześcijaństwa chrześcijanie oddawali, no w tym sensie to na pewno jestem za młody, ale w tym sensie, że jeszcze być może po prostu za, za mało doczytałem na, na ten temat, ale że w pierwszych wiekach chrześcijaństwa katolicy oddawali bardzo analogiczną cześć Chrystusowi w Eucharystii i w ubogich. Że trochę jak ostatnio mi powiedział z kolei ksiądz Puzewicz, że, że według niego pół mszy w kościele, pół mszy na ulicy. I to, że to jest dopiero jakaś jedność, która, która świadczy o naszym przeżywaniu liturgii, o przeżywaniu naszego spotkania z Bogiem, zarówno w Eucharystii, jak i w drugim człowieku. Ale zgadzam się również z Mateuszem o tyle, że wydaje mi się, że daleko idąca specjalizacja i indywidualizacja duszpasterstwa jest jakąś ślepą uliczką. To znaczy nie chodzi tylko o to, żebyśmy wspólnie podejmowali różne działania, spotykając Chrystusa w potrzebujących, ale też właśnie o to, żebyśmy umieli się ze sobą spotkać na, na mszy. Tak? To znaczy, jeżeli my się nie spotkamy najpierw ze sobą, to, to rzeczywiście będzie nam szalenie trudno wyciągnąć rękę do, do kogoś, od kogo nas być może Niekiedy oddzielają większe wzajemne opory i bariery. Mi się wydaje, że rzeczywiście, że myśl o odnowie życia parafialnego w Polsce jest, jest szalenie istotna. I ten tekst, który, który Zbyszek zamieścił w tej książce o tym, o jakiej parafii marzy, mi jest bardzo bliski. Tyle tylko, że rzeczywiście bardzo wielu katolików w ogóle nie marzy o żadnej parafii. Marzy, marzy o dobrym, o dobrym duszpasterzu, który, który w jakiś sposób do niego trafi. Tak? To znaczy ten, to słowo, które zresztą Szymon, nie wiem czy ukuł, ale rozpropagował w Polsce, czyli ten, ten sławetny churching, to jest, to jest coś, co jest mi jakoś, jakoś bliskie, bo, bo sam ten churching dosyć skutecznie uprawiam. Ale, ale wydaje mi się, że ta, że ta pamięć o tym, żeby że na Eucharystii możemy spotkać ludzi myślących zupełnie inaczej od nas, jest jedyną receptą poza wspólnym działaniem na rzecz potrzebujących na, na jakiekolwiek animozje, etykiety, łatki i tak dalej. Znaczy rzeczywiście no, wspólna, to co powiedział Zbyszek, no, wspólna modlitwa i wspólne działanie na, na rzecz, na rzecz innych, to nic więcej.
Pytania za chwilkę będą.
Ja tylko powiem, że u mnie przy parafii, jak się spotykamy, to przychodzi mi siedzieć przy stole z sąsiadem zomowcem, którego bardzo nie lubię. I to jest jedyny dzień w tygodniu, kiedy z nim mogę pogadać. I być może e, tak, to o to chodzi.
Wiesz co, ja, ja też bym się z wami zgodził i nie zgodził, bo ja bym, wiesz, nie fetyszyzował parafii terytorialnych, bo, bo z tego, też o tym Ignacy mówił, to znaczy z takiego, z tej różnorodności, no ona jest zapoznana, ale nic z tego nie wynika, tak? To znaczy nie ciągnie się tego dalej, nie robi się z tym nic, bo właśnie nie ma choćby tych spotkań, o których Pan mówił. To już nie jest tak, że my się spotykamy przy płocie i, i windzie. My często przyjeżdżamy, zwłaszcza w dużych miastach, spać do miejsca, w którym mieszkamy. Nawet państwo już odchodzi od obowiązku meldunkowego. Tworzy się już, mamy do czynienia z tak zwaną gentryfikacją, czyli w ramach jednej parafii terytorialnej mamy samych bogatych ludzi, bo to jest bogate osiedle, więc ten postulat różnorodności już nie działa tak jak kiedyś działał. Moim zdaniem optymalne byłoby, jeżeli już mówimy o takim, o takim, że tak powiem, podejściu, znaczy o, jesteśmy na tym poziomie rozmowy, no to, to wprowadzić jednak parafie terytorialno-personalne, do których, do których należysz z rozdzielnika, ale możesz je też przepisać. W momencie, w którym z jakichś powodów na przykład jest ci bliżej do pracy albo yy, no, z tysiąca różnych powodów możesz świadomie się zapisać do tej, a nie innej wspólnoty. Tak czy siak, myślę, że, że ja znowu będę jak pijany płotu trzymał się jednego. Możemy się zorganizować na milion różnych sposobów, możemy milion różnych sądów wygłosić, a tak naprawdę będziemy mieli reality check. Ludzie pójdą za nami czy za Chrystusem, jeżeli zobaczą, że to działa. Nie jeżeli zobaczą, że my pięknie mówimy, dlatego że dzisiaj funkcjonujemy w warunkach wolnego rynku i ludzie są już przyzwyczajeni do tego, że to jest wszystko jeden wielki T V N dwadzieścia cztery.
Że zaprasza się człowieka z lewej, zaprasza się człowieka z prawej, oni się nawalają, wygłaszają swoje sądy, a redaktor mierzy czas i jeszcze się wtrąca. To czy ja dobrze zrozumiałem, że ten pan powiedział, że pan jest głupi, tak? To jest...
Audycja zawierała lokowanie produktu, proszę Państwa.
Tak, przepraszam, oczywiście, ale Polsat też może być news. To jest, a telewizja trwa, jest to jeden z, jeden ze światopoglądów, które są dostępne na rynku. Ludzie nie mają innego powodu dzisiaj, żeby pójść za Chrystusem, niż to, że zobaczą, że Chrystus działa, że to jest rzeczywiście inne niż wszystko inne. Że ten Chrystus ich dotknie, że zmieni ich życie. Przepraszam, że gadam jak charyzmatyk, ale tak jestem jak najdalszy od sympatii do ruchu charyzmatycznego, mimo że mam spowiednika charyzmatyka, czym mnie Bóg doświadczył, ale jest przy, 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 przemądrym człowiekiem. Zawsze się spieramy. Chrystus musi dotknąć tego człowieka. Jeżeli to będą tylko słowa, to, to czy mamy, to, to miliony słów dzisiaj mamy w stratosferze. Zawsze jak czytam sobie tych protestantów szalonych, którzy, którzy piszą te książki tak na kolanie, tak niechlujnie, tam jest pełno tych świadectw, oni jakby gdzieś, gdzieś wiesz, spieszyli. To mi się przypomina Ewangelia. To znaczy ci ludzie się spieszą, żeby opowiedzieć, że spotkali kogoś, kto działał, kto robił, co, co się zmieniało, wiesz, a nie, że gadał, tak? No bo to nie był objazdowy uniwersytet prowincjonalny w Galilei, tak? Za którym oni chodzili na wykłady i dostawali. Nie, to po prostu cholera działało, no. I dopóki ludzie dzisiaj nie, do, nie zostaną tak dotknięci Chrystusem, że to rzeczywiście w nich zadziała, to my sobie będziemy mogli gadać, będziemy się mogli spierać, yy, będzie, wszystko musi być temu podporządkowane. Również konstrukcja parafii, również model duszpasterstwa, jak ten kanał udrożnić tak, żeby łaska po prostu ludzi wyrywała z kapci. Yy, oni muszą doświadczyć tego na własnej skórze. Yy, moje przemowy i mój dar kaznodziejstwa, który tak mile połechtałeś moją próżność, wspominając, że posiadam, yy, psu na budę. Nic to nie zmieni. Dopóki ja nie będę w stanie przyjść do ciebie, położyć ci rękę na głowie, pobłogosławić cię, pomodlić się nad tobą, tak, żeby Chrystus rzeczywiście w twoim życiu zadziałał i kiedy ty nie będziesz mógł mi tego zrobić. Wszystkie te nasze dyskusje są bardzo fajne, ale dopóki ludzie nie zaczną się błogosławić, to, to i, i Chrystusa przyzywać, to nic nie będzie. No bo czy my robimy ten Kościół, czy Chrystus go robi y, ostatecznie z, z naszym jakimś udziałem, ale od Niego zaczynamy.
Ten wątek parafii wydaje mi się jeszcze bardzo ciekawy. Ja się z Tobą, Mateuszu, bardzo zgadzam, tylko w tym, że powinni się spotykać ludzie, którzy są bardzo dalece od siebie w poglądach i spotkać się w naturalny zupełnie sposób na rozmowie gdzieś przy kawie czy piwie. Zresztą do tego bardzo dążę i mam pewną inicjatywę, jak wiesz.
Z piwem?
Tak, z piwem. Spotykamy się po mszy na piwie. Zapraszamy co miesiąc.
Skandal, szok, niedowierzanie.
W każdym razie to jest, myślę, bardzo bliskie temu, co mówisz, tylko nie bardzo widzę w, właśnie we współczesnych czasach e, możliwość tego w parafii. Prawda? Struktura parafii się zmieniła. To, to nie są miejsca relacjotwórcze, przynajmniej w dużych miastach. Myślę, że jeszcze Zbyszku chciałbyś coś powiedzieć o tym.
Bo za duży są jeszcze.
To doczytają Państwo w książce, bo rozdział o parafii jest właśnie w krytycznej wierności, a myślę, że czas już jest rzeczywiście oddać
Tam Zbyszek już napisał wszystko.
Ja tylko polecam wyprowadzić się na wieś.
Państwu głos. No to jest zupełnie inna sytuacja.
Ale tam jest lepsze piwo.
Zapraszam. Pani tutaj chciała coś dopowiedzieć.